Hej siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku o akwarystyce. Tym razem update dotyczący gurami, a konkretnie gurami niebieskich i gurami mozaikowych. Jak widzicie, ja mam dwa guraminy, samiczkę mozaikowego, która właśnie tutaj ucieka przed nami, nie chce się pokazywać. A samiec dwuplamistego, inaczej niebieskiego, siedzi tam. To jest w ogóle strachliwa okropnie ryba, więc to różnie z tymi guraminkami moimi bywa. Jeśli chodzi o gatunki gurami, pozwólcie, że się posłużę książką, żeby pokazać wam obrazki. Nie o to chodzi, żebym czytał, bo nie znam ich, tylko po prostu pokażę wam obrazki tych ryb, bo niektórzy może nie widzieli, nie wiem. Może widzieli, może nie widzieli, nie wiem. No więc tak, tutaj mamy guraminy czekoladowe, gurami najbardziej wymagające, potrzebujące bardzo czystej wody. Ogólnie ryby muszące mieć bardzo czystą wodę, no, tak mówiąc krótko. O, tak przerwę, właśnie się pokazał mój gurami niebieski. To jest, bo już się chowa, jak widać, to jest strachliwa ryba. A więc tak, dalej mamy guramina mozaikowego, którego ja wam już pokazywałem. No więc tak, dalej mamy gurami drobnousty, gurami księżycowy, różnie to ludzie nazywają. Gurami rosnący do sporych rozmiarów. Tutaj mamy jeszcze gurami syjamskiego. Dawno nie widziałem w sklepach, jest to raczej jedna z rzadszych guraminów, nie wiem. Przynajmniej w moich nie ma sklepach. Gurami dwuplamisty. Pisze podobno, że ryba najbardziej strachliwa, znaczy najbardziej mało płochliwa. Właśnie widzę w moim akwarium. Mamy także odmiarę złotą tego oto guramina. I to chyba w tej książce jest tyle, tak. Jest też gurami całujący, który rośnie raczej do największych rozmiarów i gurami olbrzymie. No, które, jak sama nazwa wskazuje, jest olbrzymie. <clears throat> Są to ryby azjatyckie, które najlepiej trzymać z rybami takimi jak właśnie z tamtego biotopu. Inne guraminy, kosiarki, labeo bicolor lub z innych biotopów ryby stadne, jakieś razborki, neonki, gupiki, platki. Dorosłe skale mogą być trochę obecnie agresywne, więc to różnie bywa z guraminami.
O, może tak będę inaczej pokazywał, o, tego będę pokazywał, bo się światło odbija. I będę opowiadał o nich. <clears throat> Akwarium dla gurami powinno być zarośnięte, ponieważ ryby te lubią się chować. Jak widzicie właśnie tego mojego guramina, co się lubi chować. Przybliżę go. O, oto i on. Nie jest on chory, tylko po prostu strachliwy. Może dlatego, że upadł worek jak z nim, jak go kupowałem. Nie wiem, po prostu on już taki strachliwy po prostu jest. Jeśli chodzi o jedzenie, są to ryby w ogóle niewybredne, ale żarłoczne okropnie, płatki wcinają jak nie wiem. Ryby roślinożerne, lubiące głównie pokarm roślinny. U niektórych akwarystów podobno podgryzają roślinki. Ja nie widziałem i nie widzę, żeby coś takiego się przydarzyło w moim akwarium. <laughs> Co by tu jeszcze powiedział gurami? Gurami, jeśli chodzi o rozmnażanie, jak mówię, nigdy nie rozmnażałem, ale wiem, że budują gniazda takie z piany i z takich szczątek roślin. I tam samica składa ikrę, a samiec potem odgania samicę, jest w ogóle agresywny w okresie rozrodczym i nawet może zabić samicę, jeśli będzie podchodziła. Więc najlepiej wtedy odłowić samiczkę. Co by tu jeszcze powiedzieć o tym moim gurami? Jeśli chodzi o wystrój akwarium, mówiłem już, zarośnięte, korzenie, no kamienie to tak niezbyt pasują, w ogóle to te ryby głównie <clears throat> w roślinach siedzą. No i w zasadzie to by był tyle o gurami, taki krótki update'cik. Aha, jeszcze temperatura i zbiornik. Temperatura akwarium, znaczy temperatura wody to około 20-25 stopni. To zdecydowanie wystarczy gurami. Są to ryby labiryntowate, więc jeśli zakładamy z nimi akwarium osobne, na powietrze lub brzęczyk nie jest potrzebny, bo pobierają one tlen z tlen atmosferyczny, więc nie jest w ogóle potrzebny dla tych ryb. Jeśli chodzi o zbiornik, dla tych ryb minimum no 150-200 litrów około na parkę. To są te ryby są no tak sporo, do 12 cm, ale potrzebujące trochę miejsca. Jeśli trzymamy w grupie, mogą być troszkę agresywne, ale nic sobie złego nie zrobią. To dziękuję Wam za oglądanie. Łapkujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć Wam, hej!